Kazachstan jest dziewiątym największym państwem na świecie. Jest prawie dziesięciokrotnie większy niż Polska, chociaż zamieszkuje go niecałe 20 milionów ludzi. Pierwsze skojarzenie z Kazachstanem to step. Za mną mamy bezkres stepu. Ale Kazachstan to nie tylko stepy. Kazachstan to również góry, Morze Kaspijskie czy wysychające Morze Aralskie. Jestem nauczycielem skierowanym do pracy dydaktycznej przez Ośrodek Rozwoju Polskiej Edukacji za Granicą. Tu w Szczucińsku miałem zaszczyt stworzyć nowy ośrodek nauki języka polskiego. To nie jest tylko ośrodek nauki, ale również ośrodek kultury.
W miejscu, w którym się znajdujemy, żyją czwarte, piąte pokolenie Polaków, tych, którzy zostali zesłani przez stalinowskie władze w 1936 roku. Teraz ośrodek nasz łączy wszystkich Polaków, którzy tutaj żyją. Dzięki temu możemy kultywować polskie tradycje, mogą uczyć się języka polskiego, języka swoich przodków, swoich dziadków, swoich babć. Kiedy pierwszy raz na 11 listopada w Narodowe Święto Niepodległości usłyszałem śpiewany przez tutejszą Polonię hymn polski, do moich oczu napłynęły łzy wzruszenia. To było naprawdę coś wyjątkowego. Tu, gdzie wcześniej nie było nauczyciela, gdzie nie było kogoś takiego, który by spajał całą tą Polonię. Wszyscy byli naprawdę wzruszeni, że mogli wspólnie odśpiewać hymn polski. Można sobie zadać pytanie, co Kazachstan ma wspólnego z Polską? Otóż bardzo wiele. W 1936 roku rzesze Polaków zostali zesłani na tę nieludzką ziemię przez władze stalinowskie. Tylko dlatego, że byli Polakami. Tylko dlatego, że sprzeciwiali się sowieckiej władzy. Tu na stepach, gdzie zimą temperatura bardzo często przekracza minus 40 stopni, okazała się być śmiertelną pułapką. Dla Polaków, którzy nie byli przyzwyczajeni do tego klimatu, do tych warunków, pomoc przynieśli Kazachowie. I za to Polska dziś jest im bardzo wdzięczna. To, że Kazachowie obdarzyli swoją gościnnością wszystkich zesłańców. A byli to Polacy, byli to Niemcy, byli to Ukraińcy, byli to Białorusini. Byli wszyscy ci, którzy nie zgadzali się z polityką stalinowską. Dzisiaj, prawie 100 lat po tych zesłaniach, ja jako mieszkający w Kazachstanie nadal czuję tę gościnność Kazachów. Na każdym kroku widać uśmiech, widać serdeczną dłoń wyciągniętą do ludzi. Tu nikt nie odmawia pomocy.
Jedną z rzeczy łączących kulturę polską i kazachską są konie, a raczej miłość do koni. W Kazachstanie koń był bardzo ważnym elementem życia społecznego. Nie tylko pomagał w gospodarstwie, ale również był podstawowym środkiem transportu oraz podstawowym źródłem żywności. Mleko, kobyle mleko, tutaj zwane kumysem, jest jednym z narodowych potraw Kazachstanu. Nie wszystkim może smakować. Mi osobiście bardzo smakuje. Ale dzięki koniom tak naprawdę przetrwało całe społeczeństwo kazachskie.
Znajdujemy się w stanie koni Alur. Właścicielką tego miejsca jest Julia Święcicka. Jest córką naszego honorowego prezesa Związku Polaków w Kazachstanie.
Istniejemy nie tak dawno, gdzieś 2 lata. Stajnię zbudowaliśmy sami z mężem, swoimi rękami. Na razie mamy tutaj gdzieś z 9 głów. Jeszcze 2 źrebia mamy. Mamy konie także, które byli przywiezione w swój czas z Polski. Właśnie od ta klacz, fryzyjskiej rasy. Urodzona była w Polsce. W roku gdzieś z 3 lat była przewieziona do Kazachstanu. I już w Kazachstanie ją kupiłam tutaj. Teraz mieszka od 20 roku u mnie. Zajmujemy się jazdami konnymi. Można pojeździć jak dla dorosłych, tak samo dla dzieci. Także prowadzimy studia dla dorosłych i dzieci, jazdy konne. Mamy kilka kucyków dla najmłodszych, no i także dużych koni dla dorosłych. Nauczamy hobby klas jazda, nie dresura, nie konkurs, chociaż mamy trochę elementów z dresury, tak samo z konkuru. No i żeby ludzie mogli kontaktować z ziemi, także nie tylko jeździć, żeby dzieci się nauczyli, jak hodować koni, jak karmić, jak kontaktować prawidłowo.
Znajdujemy się w miejscowości Oziornoje w północnym Kazachstanie. Wydawać by się mogło, że jest to jedna z wielu wsi, takich jakich jest tu dużo. Jednak tym, co wyróżnia tą miejscowość, jest fakt, że powstało tutaj sanktuarium Matki Bożej Królowej Pokoju. Miejsce te zasłynęło z cudu, do którego doszło w trakcie II wojny światowej. Miejscowość Oziornoje jest jednym z nielicznych na terenie Kazachstanu miejscem kultu, do którego przyjeżdżają nie tyle co turyści, a pielgrzymi z Kazachstanu, z Azji Centralnej oraz z Europy. W marcu 1941 roku w zaledwie 3 dni powstało jezioro z topniejącego śniegu o długości 5 km i głębokości do 8 metrów. To jezioro uratowało setki żyć. Nikt nie wie, jakim cudem w tym jeziorze było pełno ryb. Nikt nie wie, jak to się stało, że w ciągu 3 dni powstało jezioro pełne ryb. I dzięki tym rybom mieszkańcy mogli przeżyć trudne czasy II wojny światowej, kiedy panował głód.
W 90. latach, kiedy była pierestrojka, otworzyły się granice terytorium Kazachstanu, przyjechali tu do pracy pierwsi kapłani. Jednym z nich właśnie był arcybiskup Tomasz Peta, który został proboszczem tej parafii. W 1996 roku zrodziła się u niego idea adoracji Najświętszego Sakramentu. On w ogóle czciciel, wielki czciciel Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie. Dlatego zorganizował taką akcję adoracji dziennej od godziny 10 rana do 6 wieczór. Zrobiono listę i okazuje się, że ludzie w tej malutkiej wiosce Oziornoje, która liczyła wtedy może być około 500 ludzi, zaczęła zapisywać się na tą adorację. Codziennie od poniedziałku do niedzieli ludzie przychodzili na 2 godziny, aby się modlić i wypraszać łaski nie tylko dla siebie, dla swojej rodziny, również dla wioski, ale też dla całego Kazachstanu i świata. Też się modlili o pokój na całym świecie.
Budujący się kościół poświęcił na początku lat 90. ówczesny kardynał prymas Polski Józef Glemp, a jednym z pierwszych proboszczów tej parafii był obecny metropolita astański, ksiądz arcybiskup Tomasz Peta.
Przyjechałam tutaj do pracy pierwszy raz, ja pracowałam wcześniej w Czkałowie, w latach 2006-2011, to był pierwszy raz. W tym czasie przyjechała grupa Wspólnota Regina de la Pacis, znaczy Wspólnota Królowej Pokoju z Polski, którą założył pan Piotr Ciołkiewicz, która miała za zadanie, postanowili, 12 miejsc na całym świecie, jak 12 gwiazd w koronie Matki Bożej, miejsc, gdzie ludzie będą modlić się o pokój na całym świecie. Pierwszy taki ołtarz zrobiono dla Jerozolimy. W tej chwili ten ołtarz znajduje się w Betlejem. W tym czasie, kiedy zastanawiali się, gdzie zbudować, gdzie znaleźć takie miejsce modlitwy, ówczesny proboszcz, ksiądz Lucjan, był w Polsce na wakacjach i spotkał się z tą wspólnotą. Wiedząc, że u nas jest ta adoracja, pomyślał, że może być ten ołtarz, by zrobili dla Oziornoja. Skontaktował się z księdzem biskupem Tomaszem Petą, który z otwartymi rękami ich przyjął. I oni tutaj przyjechali w tym czasie, żeby zobaczyć to pierwszy raz to miejsce. Byli bardzo zachwyceni. Postanowili, że rzeczywiście Oziornoje będzie miejscem takiej adoracji i że zbudują ołtarz, który będzie przywieziony, drugi ołtarz, który nazwali Gwiazdą Kazachstanu i będzie przywieziony tu do Oziornego.
Polacy ponad 50 lat musieli czekać, by móc mieć miejsce do modlitwy. Kościół, który stoi za mną, jest pod wezwaniem Matki Bożej Królowej Pokoju.
Ten ołtarz ma wiele symboli. Każdy ołtarz, który jest do danego kraju, związany jest z danym krajem. W tych ołtarzach jest symbolika, która jest związana z danym krajem. Symbolem łączącym wszystkie ołtarze jest monstrancja w kształcie Matki Bożej. W sukni Matki Bożej znajduje się różaniec. To jest symbol tego, że ludzie, którzy zostali wywiezieni tutaj z Ukrainy, wtedy było terytorium Polski, w 1936 roku, przewieźli wiarę i wiara ta była wytrwała dzięki modlitwie na różańcu. Dlatego umieścili na sukience różaniec. Wokół Matki Bożej sukienki jest sieć z rybami. To jest symbolika, symbol tego uratowania ludzi od głodu.
Stojąca za mną figura Matki Bożej z rybami jest wotum wdzięczności tutejszych mieszkańców za dar cudu, którego doświadczyli w trakcie II wojny światowej. Figurę tę wykonano w Polsce, do dziś przypomina i upamiętnia te wydarzenia.
Na bocznym ściankach ołtarza, tam jest, ona się To jest jakby cztery części, tak? Dwie części, dwie na bocznych, jak się zamyka, to widać, widnieją obrazy z życia Abrahama. Na tym ołtarzu są również symbole ludzi, dusz, które znajdują się w czyśćcu. Również tam są relikwie z jednej strony Ojca Świętego Jana Pawła II, który tutaj był w Kazachstanie. Tam jest bardzo dużo różnych rodzajów krzyży związane z tym, że Kazachstan to jest bardzo dużo jest narodowości, a z tym związane bardzo dużo różnych rodzajów religii. Dlatego tam są różne rodzaje krzyży. I w związku z tym, że my znajdujemy się w Kazachstanie, tam na tym ołtarzu również znajdują się ornamenty kazachskie. Znajdują się tam również takie symbole jakby drzewa. To też związane jest z tym, że tu jest dużo pokolenia, no, rodzin, ludzi, którzy już tutaj żyją tyle lat. Dużo jest światła. To jest też symbolika, że my idziemy do Boga, który jest światłem, który nas prowadzi do nieba, do raju. Tam również każde ma znaczenie, każda krateczka. Ich jest na przykład taki kratek, tam jest 12, co oznaczają 12 apostołów. Inne oznaczają 8 błogosławieństw. Także cały ten ołtarz ma wielką oczywiście symbolikę i pewnie on jest bogaty, dlatego że ci, którzy to robili, ci artyści, chcieli pokazać, bo my zawsze pokazujemy wielkość i świętość Boga, którego otaczamy wielką czcią. Dlatego on jest taki bogaty. Majestat. Również w tej kaplicy myślę, że trzeba byłoby powiedzieć o oknie, które jest ogromne. Specjalnie było to okno zrobione na znak, żeby Bóg błogosławił całemu Kazachstanowi. Za nami jest tylko step. To jest znak szeroki, Kazachstan wielki, żeby Pan Bóg troszczył się o Kazachstan. I idea <clears throat> również tego ołtarza i modlitw jest taka, aby modlić się o pokój na całym świecie.
Bogu chwała.
Ludziom pokój, męczennikom Królestwo Niebieskie, narodowi Kazachstanu wdzięczność, Kazachstanu rozkwit. Te słowa możemy przeczytać w czterech językach na tym krzyżu. Jest to symbol męki wszystkich zesłańców, którzy trafili na ziemię kazachstańską. W Oziornoje zaczął się kult religijny. Bardzo wielu pielgrzymów przyjeżdża, żeby się pomodlić lub przejść drogę krzyżową, która tu w środku stepu ma unikalny charakter.
Szła dzieweczka do laseczka, do zielonego, do zielonego, do zielonego. Napotkała myśliweczka bardzo szwarnego, bardzo szwarnego, bardzo szwarnego. Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom, gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją. Gdzie ta ulica, gdzie ten dom, gdzie ta девушка, что я влюблен? Вот эта улица, вот этот дом, вот эта девушка, что я влюблен.
Танысып көрген жоқ бурын сізбен. Где эта улица, где этот дом, где эта девушка, что я влюблен? Вот эта улица, вот этот дом, вот эта девушка, что я влюблен. Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom, gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją.